Siema maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku z serii Ataki Wał. Dzisiaj zamontujemy sobie dekoder do Traxa Petersona. Dekoder od TrainOMatic, Matic, jak to woli, TrainOMatic. Sześciopinowy dekoder jazdy, świateł i tak dalej, pod nie dźwięku, a dźwięku nie potrzebuję. Nie wszystkie lokomotywy muszą mieć dźwięk, <laughs> że tak powiem. Więc polecimy znowu sobie taką akcję. No tutaj jest też ta, znowu ta, ta kurczę biała substancja pod spodem przyklejona do dekodera. Więc chciałbym ją zedrzeć jakoś powoli, żeby nic nie zepsuć. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Może pęsetką? Nie, pęsetką nie będę ryzykował. Nie, może to wyglądać jak taka taśma chłodząca, ale to jest bardziej guma, widzicie? A nie chcę tego tu mieć, żeby to się nie grzało. Ale będę musiał, widzę, użyć chyba pęsetki ostrej, małej. Bo nie chcę cholipka zejść, zobaczcie. Ta guma. Tak, to jest jakaś guma po prostu, żeby się do opakowania wszystko trzymało. Dobra, ile dało radę, tyle zebrałem, reszta się pewnie tam z czasem wykruszy, jak się nagrzeje i ten, i się ponownie wróci. Dobra, dekoder na wierzchu wyciągamy sobie Petersona. Ładnego zresztą. Uwielbiam Traxy. Są zajefajne. Części do niego nie będę montował żadnych pierdół dodatkowych, wążów i innych takich, bo to nie potrzebuję tego na razie. Na razie potrzebuję się zamontować tą rzecz. I teraz tak, otwieranie tego cholerstwa też jest niełatwe. W czterech miejscach trzeba złapać pazurami.
Jak ktoś nie ma pazurów, to po, o, powodzenia życzę i wypadło. Dobra. I teraz tak, tutaj jest taki zielony tylko dekoderek z takim czymś, bez takiego czegoś, nic więcej nie ma. Jego trzeba, o, w ten sposób wyjąć, widzicie? Jeszcze mi tutaj te białe pasta została. I w nim jest taki zwykły, o, taki po prostu sześciopinowy, żebyście mogli jeździć po normalnych torach takich. Nie D C C, a zwykłych takich. I teraz z której strony kurka wodna? Q C, tu jest strzałka i tu jest strzałka, więc w ten sposób trzeba go uruchomić. O tak o, tym Q C do góry, w ten sposób. Ciach, ciach i już jest włożony. Przynajmniej tak to wygląda. I teraz zanim to postawię na tory, włączę zasilacz, dajcie mi sekundę albo dwie. Ciach. Włączę prąd, zasilanie i teraz podłączę wszystko do toru, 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 do tego toru. O, tutaj złapiemy z tej strony tym razem. Tylko czy dobrze? Tak, żół. O, coś piszczy. Aha. <laughs> Muszę zdjąć dwa, cztery. dwa, cztery, trzy muszę zdjąć, bo mi zaczęło piszczeć i teraz podłączam. Okej, już nie piszczy. Dobra, przekręcamy się na tory. W ten sposób. Jak zawsze, tak, tak, wracamy powoli z serią lokomotyw. Powoli z jazdami. Tylko tam jeszcze do, do w następnym odcinku albo za dwa odcinki będę robił moduł przejściowy tutaj pomiędzy dwoma półkami. I zobaczymy, jak się to jak się to będzie, kurczę, składać. Jak ja będę musiał to zrobić. Tory mam już gotowe, wszystko gotowe. Dobra, uwaga, postawię to. Sprawdzę, jak sobie chłop poradzi, czy go wyczyta ładnie. Oczywiście tak, to jest podłączone. O, tutaj odpadły te... Płytka się wyciągnęła, o, ze światłami. Tableta muszę sięgnąć oczywiście. Ach. Uruchomić aplikację. <laughs> Tylko szkoda, że się nie naładował. Co to się stanęło, że się nie naładował do końca? Dobra, zaraz sobie później sprawdzimy. Połączyć go z Wi-Fi. Podłączył się do Railroada i teraz sobie wyszukamy na spokojnie. Ja sobie wyszukam, dajcie mi sekundę. I zaraz sobie sprawdzimy, czy to ruszy. Czyli tak, plusik na nowej lokomotywie trzeba zrobić.
Ok, plusik. Jest plusik na nowej lokomotywie i zaraz Wam pokażę, jak dalej. Dalej to jest tak, dajemy sobie, e, poczekajcie, jeszcze może inaczej trochę. Najpierw jeszcze sprawdzę, co mam wolne. pięć, sześć, e, to muszę przenieść do dołu e, na siódemkę i mamy tak, raz, dwa, trzy, trójka jest nieruszana, czyli pójdzie na dziesiątkę. pięć, sześć, siedem, osiem, na dziesiątkę muszę go wrzucić, więc dobra. E, plusik. No nie tutaj, czekajcie, jeszcze raz, teraz cofam, daję tu plusika, daję nazwę i daję TRAXX. TRAXX, jak on tam się zwał? B, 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 PETERSON. Zrobimy w skrócie P, E, T, P, T, niech będzie P T. TRAXX PETERSON, a czemu dużo tam weszło? Albo zrobię TRAXX P, T, S i będę wiedział, że to jest PETERSON. I kanał dziesiąty, zobaczymy go, ciach, i robię zastosuj. I teraz patrzcie, wyskoczyła wiadomość, przypisz. I już było cyknięcie w dekoderze i lokomotywa już przypisana. Także jak teraz dam do góry, powinna jechać normalnie, tak? O, jedzie, dobra, tylko odwrotnie stoi oczywiście. To jest prawo, lewo, lewo, prawo, więc już odwracam poprawnie. O! I teraz powinna jechać dobrze, tak mi się wydaje. Uwaga, lewo. Dobra, lewo, zmieniamy na prawo. No i jedzie na prawo. I teraz jeszcze światła zobaczymy. Tak, włączyły się światła, widać bardzo dobrze. Zmiana świateł też ładnie działa. Zobaczcie, czerwone się zaświecają, tam się czerwone zaświeciło, zapala, zaświeca. No i ładnie sobie ciśnie. I teraz zmiana kierunku, z tej czerwone, z tej białe. Dobra, zakładam budę, przejedziemy się kawałek i zobaczymy, jak się to będzie prezentować. Także ciach, ciach. Dodam jeszcze, że lokomotywa może być zasilana z pantografów. Jakby ktoś był zainteresowany. Proszę bardzo. Czyli z pantografów mogę sobie zasilić jeszcze lokomotywę. Ot taka fajna wiadomość. Dobra, teraz postaram się założyć to tak, jak powinno być. I nie zepsuć korka wody. Ok, siedzi, weszło. Tak nie do końca, ale weszło. Ma jakieś problemy z tej strony? O nie, dobra, siedzi.
Ok, rozłożę pantograf, żeby ładnie wyglądała. Proszę bardzo, special for you. O, tak, i ma być tak jak oryginał. Co sprawdzimy teraz, jak będzie jechać? Sprawdzimy, zobaczymy, jak to będzie świecić wszystko, jak to wygląda. Uwaga, zmieniam kierunek. Ok, uruchamiam. trzy, dwa, jeden i lewa. I są ładnie światła z przodu. Nie zobaczycie teraz pewnie. Zaraz wam pokażę. I światełka z tyłu też. Stój! Dobra. Huh, kurka wodna. Farcioch. Dobra, zobaczcie, patrzcie. Teraz wam pokażę z tej strony, to może będzie fajnie widać te światła. O, zaraz przybliżę kawałek. Sorry, ale klima musi chodzić, bo ja nie chcę się, nie chcę, ja chcę jeszcze żyć. <laughs> Także niestety. Dobra, jeszcze go tak ustawię i wam zaraz przybliżę światełka i wam pokażę, jak fajnie, o widzicie, jak ładnie ze światełkami. I to są światła do przodu, a zmiana kierunku jazdy i czerwone ładnie się zaświecają. Białe, czerwone. Kabina się też świeci, kierowcy, ale tylko bodajże z tamtej strony. A z tej nie chce się zaświecać. A czy się zaświeca? Nie, kurka wodna, tylko z tej strony się zaświeca. Z tamtej drugiej się zaświeca. Tak, widać, że z tamtej drugiej się zaświeca kabina kierowcy, a z tej nie chce się zaświecać. Dobra, czyli jest jedna strona tylko z kabiną. No tutaj widać, patrzcie, od boku, widzicie, jak się kabina, tu jest zaświecona kabina w tym miejscu. Jest jasno ładnie, zaraz się przejadę bliżej, dajcie mi sekundę, podjadę tutaj, to zobaczycie, że świeci. Ciuch, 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 ciuch. No nie ma głosu niestety, nic nie poradzę. O, widzicie, kabina kierowcy świeci, jest podświetlona. Tak, jak prąd nie dochodzi, to nie świeci. Jak prąd dochodzi, to świeci. Także tak to wygląda. No i zmiana kierunku jazdy i ta prawa nie. I zobaczcie, zmiana na lewą i lewa się zaświeca. Także jest jakoś tak kurka dziwnie to zrobione, ale mniejsza o to. To co, jakiś taki szybki przejeździk zrobię, nie? Żeby nie było. Powiększymy to aż tak. Zrobię tutaj prawo, lewo dla Was. Tutaj trochę okrzątnę. Dekoder schowam do lokomotywy. Tablet wezmę w rękę, a przy, w sumie to bym powiedziałbym, musiał wziąć go w, w ładowarkę. <laughs> Ale postaram się na tym, co mam na razie. Prawo, lewo. Pośmigamy. Telefon w rękę i Wam pokażę, jak to jedzie. Bo na telefonie nagrywam dzisiaj wyjątkowo.
Dobra, to ja zrobię tak, cofnę to tutaj sobie w prawo, zaraz wszystko i sobie od tego momentu pojedziemy starą trasą kawałek, no i nową, ale jeszcze nie skończoną, nawet nie zaczętą, bo czasu troszeczkę mało. Także dajcie mi sekundkę i wracamy zaraz.
No i dojechaliśmy do końca. <laughs> Także dajcie znać, jak się podobało. Jeszcze kilka fajnych ujęć macie z tej strony, popatrzeć na traksika. O, proszę bardzo, tak wygląda. Troszeczkę bliżej z tej strony, z przodu, ze światłami. No i to było na tyle. Także pozdrówka, trzymajcie się. Na razie i cześć, do następnego. Dajcie znać, co myślicie. See ya!